Nastąpi teraz mój ulubiony moment wszystkich teleturniejów, jakie widziałem kiedykolwiek.
Potrzebujesz dowodu mojej miłości?
Gdzie ty idziesz, Jacek?
Z***le kogoś dla ciebie.
I idzie w moją stronę.
No dobrze, co to za terroryzm, kurwa, tutaj? O kurwa. Ciebie to nie, pewnie ja nie mogę tu przeklinać przecież.
Można, jak najbardziej.
Papież?
Siema, Rafik! Rafał!
Panie Kotek.
I ja po prostu tak leżę. Z Natalią.
I teraz jakby...
Powiem ci, Robercie, rzeczywiście jest wyczuwalny lekki finisz Bordeaux.
Nie gadaj.
Ręterek to jest taki piesek sarenka, prawda? Takie małe brązowe główienko, dwa czarne ślepka, jedno ucho klapnięte i cały czas się trzęsie.
Ale słuchajcie, co się stało? A ja myślałem, że was tak rozczuliła historia z Uno.